Cześć moi drodzy, bardzo mi miło, że widzimy się na moim kanale, bo dzisiaj przed Wami odcinek o artystce wielkiej klasy, jaką na pewno jest Edyta Geppert. Ale dzisiejszy odcinek będzie też niezwykłą gratką, z tego powodu, że pani Edyta Geppert niezbyt lubi wywiady, nie mówi o sobie zbyt dużo, nie mówi o swoim życiu prywatnym. Jak sama przekonuje, jeśli ma rozmawiać z fanami, to bardzo chętnie, ale twarzą w twarz. Opowiedziała jednak o swojej miłości, więc dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem, który napawać nas będzie optymizmem. Wiem, że takie odcinki również lubicie, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda romantyczne życie Edyty Geppert, jednej z najpopularniejszych i najbardziej zdolnych artystek w naszym kraju, jaki jest jej przepis na udane małżeństwo, to koniecznie musicie ze mną zostać. Zapraszam Was serdecznie i pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, bo zarówno z tej, jak i z innych serii regularnie pojawiają się odcinki na moim kanale, a dzięki subskrypcji i dzwoneczkowi będziecie dostawać powiadomienia, kiedy tylko coś opublikuję, więc warto. Zapraszam serdecznie. Myślę, że artystki to osoby o różnych usposobieniach, ale na prowadzenie wysuwają się tutaj dwa typy osobowości. Albo osobowości, które czują się jak ryba w wodzie wśród reflektorów, na scenie, wśród fanów, albo też osobowości, które są tak wrażliwe i artystycznie uzdolnione, że uwielbiają wręcz zamykać się w swoim świecie, a zdecydowanie mogą o sobie powiedzieć, że są osobami nieśmiałymi. Pani Edyta od dzieciństwa należała do tej drugiej kategorii. Mimo wszystko w domu miała taki azyl, w którym się otwierała i nie wstydziła się niczego. Cały dom od rana rozbrzmiewał śpiewem. Moim, mamy Zyty i babci Olgi, opowiadała. Ale poza domem była bardzo nieśmiała. Nic więc dziwnego, że na egzaminy do szkoły muzycznej też sama by nie poszła. Na szczęście miała przyjaciółkę, która wiedziała, jak duży talent ma pani Edyta i wręcz wepchnęła ją na salę przesłuchań. Sama pani Edyta wiedziała, że fajnie śpiewa, ale żeby od razu łączyć to ze swoją przyszłością, myślała, że może będzie krawcową, fryzjerką albo też ewentualnie nauczycielką. Ale prawda jest taka, że nawet w najśmielszych snach nie wyobrażała sobie, że będzie żyła z muzyki. Jak jej życie potoczyło się od strony muzycznej, zapewne wiecie, ale ten dzień był także dla niej bardzo przełomowy, jeżeli chodzi o życie prywatne, choć jeszcze wcale przez najbliższe lata nic na to nie wskazywało, ponieważ właśnie podczas tego przesłuchania pani Edyta po raz pierwszy zobaczyła swojego męża. Przyszłego oczywiście. Można więc powiedzieć, że mąż wybrał ją podczas przesłuchania. Ja swojego na przykład na rozmowie kwalifikacyjnej wybrałam, jak go zatrudniałam do pracy.
Był nim wykładowca interpretacji Piotr Loretz. A talent pani Edyty oczywiście z miejsca oczarował całą zgromadzoną tam komisję, no ale pana Piotra również. Zaśpiewała węgierską piosenkę, a także Sztuczny miód Agnieszki Osieckiej. Ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale pani Edyta ma węgierskie korzenie. Natomiast, tak jak wam mówię, ani pani Edyta, ani jej wykładowca i przyszły mąż zarazem nie myśleli, że cokolwiek ich kiedyś połączy. Oczywiście poza sympatią, jaką może darzyć wykładowca swoją uczennicę. Zresztą pani Edyta czasami była zdegustowana, ponieważ jej profesor podczas jej śpiewania zajmował się różnymi czynnościami, potrafił czytać gazetę albo wiązać buty, ale potem ostatecznie to właśnie on przekonał ją do tego, że ma wielki talent. Przez 4 lata Piotr był wyłącznie moim profesorem. Uwielbiałam jego zajęcia. Rozwijał moją wyobraźnię, miłość do piosenki, ale nic nie wskazywało na to, że kiedyś będziemy razem. Mówiła w wywiadzie dla magazynu Viva. Dopiero na początku lat 80. między tą dwójką pojawiły się inne, bardziej głębokie uczucia. Zdarzało im się razem pracować, co ich oczywiście do siebie zbliżało. Coraz częściej widzieli, że poza pracą też pewnie świetnie by się dogadywali. Jednak paradoksalnie to nie sztuka najbardziej ich do siebie zbliżyła, ale sytuacja w kraju. Trudno powiedzieć, żeby to było uderzenie pioruna. Na pewno mieliśmy wspólne spojrzenie na piosenkę. Zbliżył nas stan wojenny. Dużo rozmawialiśmy. Piotr był takim moim przewodnikiem po życiu i sztuce. Jestem wdzięczna losowi, że ktoś taki stanął na mojej drodze, powiedziała. Szybko potem zrozumieli, że powinni spędzić ze sobą życie. Kiedy to do nich dotarło, zdecydowali się na ślub. A ten, jak mówiła sama pani Edyta, był szalony. O 8 rano. Po nim wsiedliśmy do pociągu i pojechaliśmy do Krakowa, do Teatru Stu, gdzie nagrywałam swoją pierwszą płytę, Recital Live. Jednak życie małżeńskie nie było takie łatwe i przyjemne. Pochodzili bowiem z różnych światów. Z jednej strony to ich bardzo do siebie przyciągało, ale z drugiej strony powodowało czasem problemy. Ojcem Piotra był znany aktor Mieczysław Milecki, a pani Edyta przyznawała, że przy rodzinie męża potrafiła czuć się jak kopciuszek. Zresztą często była krytykowana, chociażby za to, że jej śpiewaniu ma brakować nowoczesności, ale tutaj zawsze w jej obronie stawał mąż, który mówił, że piękno może, a nawet czasem powinno być niemodne. Nie tylko jako małżeństwo są nierozłączni. I chociaż często się tak mówi, dla tej pary to faktycznie ta nierozłączność była bardzo namacalna. Czy im to przeszkadzało? Niektórzy podają za receptę udanego związku to, że czasem należy za sobą zatęsknić. I oczywiście, jeżeli ta tęsknota od czasu do czasu się pojawia, to jest bardzo dobrze i zdrowo. Gorzej, jeżeli o tej tęsknocie mówi się wtedy, kiedy się usprawiedliwia to, że na co dzień nie można po prostu ze sobą wytrzymać. Bo jeżeli się irytujemy często na tego człowieka, z którym mamy spędzać czas, albo wręcz nie potrafimy z nim spędzać całego naszego czasu, No to to nie jest jednak moim zdaniem dobry prognostyk na życie. A pani Edyta sama, kiedy pytała, czy nie przeszkadza jej to, że z mężem dzieli życie prywatne i zawodowe, odpowiedziała: wręcz przeciwnie, to jest mój komfort. I faktycznie chyba mąż pani Edyty uważa podobnie, bo mimo że miał duży dorobek, pracował w Teatrze Polskim, został menadżerem żony, reżyserem jej występów i konferansjerem. A pani Edyta, mimo że zrobiła wielką karierę, zawsze podkreślała, że to właśnie rodzina jest jej największym sukcesem, a także syn Mieczysław. Imię nadali mu razem z mężem po dziadku ze strony męża pani Edyty. Moje spojrzenie na wszystko, na cały świat po urodzeniu Miecia zmieniło się na pozytywne. Doznałam szczęścia. A pani Edyta po tym, jak jej syn pojawił się na świecie, na 2 lata zrezygnowała z występów. Prawda jest też taka, że nawet zaczęło jej świtać w głowie, że może tak już będzie wyglądać jej życie, że powinna zrezygnować i poświęcić się w pełni rodzinie. Na szczęście dla nas jej mąż odwiódł ją od tego pomysłu. Powiedział, że nie może wręcz zaprzepaścić swojego talentu. Powróciła na scenę w 1990 roku z utworem Mamo, córko, który podbijał listy przebojów. A pani Edyta przez lata nie straciła nic ze swojej wrażliwości na scenie. I choć sama przyznała, że dla niej potrafi być to trudne, ponieważ tak samo jak kiedyś się stresuje, tak samo przejmuje się występami, to jej mąż jednak bardzo dba o nią w tym temacie. Nikt mnie tak dobrze nie reżyseruje jak Piotr, bo nikt tak dobrze mnie nie zna. Wie, że łatwo mnie zranić, zamknąć i wtedy nic nie pomoże. Piotr mnie chroni i daje mi ogromne poczucie bezpieczeństwa. I choć zawodowo tak świetnie się rozumieją, nie ukrywają, że w ich domu czasem iskrzy. Obydwoje mają silne charaktery. On jest przywódcą, ona nie lubi nikomu się podporządkowywać. A co dziś słychać u pani Edyty? Właśnie wyruszyła w trasę koncertową, która jest nieco rozciągnięta w czasie z powodu pandemii. Jeśli macie ochotę posłuchać jej na żywo, to macie teraz szansę, bo artystka świętuje 35-lecie swojej działalności artystycznej. Choć jak sama przyznaje, bywa to dla niej bardzo męczące. Nie lubię, a zwłaszcza nie lubiłam w latach 80. i 90. Wtedy sale, garderoby, hotele to była naprawdę udręka. Dzisiaj jest lepiej, ale bywam zmęczona jazdą samochodem, potem próbą, koncertem i podpisywaniem płyt. Trzeba mieć końskie zdrowie, żeby to wytrzymywać. Ale przecież panią Edytę my uwielbiamy i kochamy, chociażby za te bardzo pozytywne piosenki, które nas uczą kochać życie, a także za te, które nas rozczulają, pokazują nam to, co jest w życiu najważniejsze. Dlatego myślę, że przy okazji tego odcinka mogę Wam śmiało życzyć, żebyście mogli pięknie się wypowiadać o innych ludziach w internecie, pisać piękne komentarze, dostrzegać w ludziach to, co dobre, zamiast wywlekać na wierzch tylko ich minusy i wady, A także żebyście mogli w internecie się wypowiedzieć i z kimś konstruktywnie porozmawiać, a nie od razu otrzymywać jakieś epitety na swój temat, tylko dlatego, że macie inne zdanie niż inni użytkownicy sieci. Tego Wam życzę i sobie oczywiście. No i nie byłabym sobą, gdybym Was nie zaprosiła na kolejny odcinek, który na moim kanale pojawi się już niebawem. A o kim? Decydujcie w komentarzach. Zawsze biorę Wasze zdanie pod uwagę. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Pa!